Z wielką przyjemnością witam Państwa w drugim dniu Europejskiego Kongresu Odnowy i Rozwoju Wsi. Dzisiejszy dzień nabiera szczególnej symboliki, ponieważ odbywa się 9 maja, w Dniu Europy. To wyjątkowy moment, który skłania nas zarówno do refleksji nad przeszłością, jak i do rozmowy o przyszłości Unii, w tym o przyszłości europejskiej wsi.
Szanowni Państwo, cieszę się, że tak licznie spotykamy się, żeby podyskutować w wymiarze europejskim o przyszłości obszarów wiejskich. Myślę, że to ważny dla rozwoju każdego europejskiego regionu obszar. Życzę Państwu wielu owocnych debat, wielu kuluarowych owocnych spotkań i oczywiście miłego pobytu w Poznaniu i Wielkopolsce. Wszystkiego.
Szanowni Państwo, ladies and gentlemen.
Szanowni Państwo, drodzy goście, gościnie, jest moim wielkim przywilejem, przyjemnością zwrócić się do Państwa podczas Kongresu Odnowy i Rozwoju Wsi. Nie tylko dlatego, że minister Czesław Siekierski i jego koledzy poczynili piękne starania w ramach polskiej prezydencji w zakresie rozwoju wsi, ale także dlatego, że znajdujemy się obecnie w sercu polskiego sektora rolnego.
My z trudem, ale jednak doganiamy. Tu pewnie panowie ministrowie mają pełną wiedzę na ten temat, w jakim stopniu, ale doganiamy rozwinięte kraje świata zachodniego pod względem także procentowego udziału ludzi żyjących z zajęć rolniczych w danym kraju.
Potrzeba nam takiego spojrzenia, no jednak finansowania pewnych procesów, przekształceń i w rolnictwie, i na wsi. A więc zadania wyjątkowo trudne. Ja oceniam, że skala zadań, które są na wsi, w rolnictwie, jest większa niż przed wejściem do Unii Europejskiej.
Jest takie mądre powiedzenie, ja usłyszałem to właśnie tu w Poznaniu, w Wielkopolsce. Po naukę to się jedzie do miasta, ale po rozum to się jedzie na wieś.